Lepiej nie mówić.
Małgorzata Bugaj, kolejny odcinek podcastu Lepiej nie mówić, a dzisiaj taki temat, o którym zdecydowanie lepiej mówić, szczególnie mojemu pokoleniu. Karol Jachymek ze mną, medioznawca, badacz, doktor nauk humanistycznych i wykładowca związany z Uniwersytetem S W S P. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie wiem jak ty, ale ja pamiętam, jak w latach dziewięćdziesiątych pożyczył mi kolega komputer. Ja miałam naprawdę już wtedy dwadzieścia lat i pożyczył mi komputer bez internetu, bez niczego, przyniósł go, ja się w ogóle bałam go dotknąć i pamiętam, jak się uczyłam w ogóle tą myszką najechać, żeby w ogóle trafić w cokolwiek. A miałam dwadzieścia lat, ja to podkreślam. Jak, jaki postęp i jaki ogrom dokonał się w tych, no mam czterdzieści sześć dzisiaj, więc w tych dwudziestu sześciu latach. Ciekawa jestem o twoje doświadczenia pierwsze, z internetem czy z komputerem?
Ja chyba mam jakieś takie dużo bardziej analogowe, dlatego że pierwsze doświadczenie medialne, jakie pojawia się w mojej głowie, to jest Walkman.
A, tak.
Walkman jako mój taki mroczny obiekt pożądania, zwłaszcza, prawda, że tych Walkmanów były różne marki dostępne tak. wówczas, na początku lat dziewięćdziesiątych i ja niestety miałem Walkmana Sanyo, choć tym lepszym Walkmanem, prawda, tym, który wypadało mieć, był Walkman Sony, ale też rzeczywiście jestem osobą, która komputer swój własny miała dosyć późno, dlatego że fenomen Atari czy fenomen Commodore, które te komputery mieli na przykład moi koledzy, mnie ominął. Ja miałem, też jak już miałem kilkanaście lat w domu pierwszego peceta, ale nie byłem fanem komputerów. Gdzieś teraz, prawda, ta tematyka mediów cyfrowych weszła tak na, na pełnej sile, że tak to ujmę, do mojego życia.
Będziemy rozmawiać o tym, co w twojej książce Z nosem w smartfonie wydawnictwa Agora, co nasze dzieci robią w internecie i czy na pewno trzeba się tym martwić. Po przeczytaniu twojej książki dzisiaj inaczej spojrzałam na pewną sytuację. Opowiem ci teraz o niej. Jadę dzisiaj tramwajem i jest wycieczka. No, gdzieś dzieciaki mają, nie wiem, czwarta klasa, trzecia, czwarta szkoły podstawowej. Jadą sobie grzecznie, jest ich bardzo dużo i wszystkie patrzą właśnie w telefon. Akurat obok mnie siedziały trzy dziewczynki i ta jedna mówi do drugiej, właśnie ci wysłałam, tobie też wysłałam. Kiedyś moja pierwsza myśl by była naprawdę taka, nie? O rany, w ogóle co to za świat. A po przeczytaniu twojej książki inaczej spojrzałam na te dziewczyny.
Bardzo mi miło, bo ta książka chyba o tym trochę jest, w tym sensie, że, że ja gdzieś tak szukam metafor i szukam takich jakichś opowieści, które tę książkę tłumaczą i przyznam szczerze, że im dalej w las, im, im dalej w las promocji, im dalej w las spotkań, tym bardziej upewniam się, że ta książka być może nie jest o technologii jako takiej, ale o, o, o relacjach, umiejętności patrzenia i w gruncie rzeczy nie zakładaniu, że, prawda, rzucając okiem na młodą osobę doskonale wiemy, co ona robi, zwłaszcza kiedy siedzi z tym nosem w smartfonie.
Dlatego, że ten cały kontekst i cała historia no jest nam bardzo często nieznana i bardzo często, prawda, to nasze myślenie o technologiach, zwłaszcza w rękach młodych ludzi, trochę jest tak nakierowywane czy kształtowane przez różnego rodzaju, a co, powiem takie mocne słowo, uprzedzenia, które mamy w ogóle względem technologii, prawda, trzymanej przez naszych uczniów czy nasze dzieci.
Będziemy oczywiście tam co nieco mówić o tym, co można robić w internecie, co dzieci mogą robić, ale powiedz, bo ciekawi mnie, jak zasiadałeś do pisania tej książki, to z myślą o kim ją pisałeś, bo czytając ją miałam właśnie wrażenie, że ona jest dla pokolenia X, dla mojego pokolenia, dla tych ludzi, którzy siedzą i narzekają.
Ona jest dla dorosłych. Ja, ja tutaj też nie chciałbym jakoś bardzo stawiać, prawda, takich kategorycznych granic, prawda, że, że mogą sięgać po nią tylko osoby w konkretnym wieku, ale ona jest dla dorosłych i ona też jest wynikiem takiego procesu, w którym uczestniczę od dłuższego już czasu, bo ta książka jest takim efektem moich spotkań, rozmów, działań z rodzicami, uczniami, dziadkami, osobami dorosłymi, firmami i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym wymieniać y, tych dorosłych niemalże bez końca, ale rzeczywiście są to tacy dorośli, którzy patrzą na ten świat młodych osób z lekką, z lekkiego dystansu. Ja nie chcę tego dystansu też jakoś definiować, nie chcę mówić, że oni są przerażeni, że oni są zadziwieni, że oni myślą, że ta młodzież jest nie taka i tak dalej, i tak dalej, bo wszystkie te postawy są obecne, prawda, w tych, pośród tych osób, z którymi, z którymi się spotykałem, ale rzeczywiście patrzą na te, na te młode osoby z dystansu i tak sobie myślą, oj, no coś jest tu nie tak, czegoś nie rozumiem, no za moich czasów to było trochę <laughs> inaczej. I rzeczywiście myśląc o tej książce, choć ona jest poradnikiem i rzeczywiście stoi na półkach w księgarniach właśnie, prawda, na, na, na tych półkach, które są napisane, które są podpisane poradniki, prawda, rodzina, zdrowie, no, no wiadomo, prawda, że też podejmuje tego typu tematy, ale ja myślałem o tej książce jako o takim przewodniku, albo inaczej, o takich rozmówkach, które można sobie kupić, prawda, gdzie trochę mamy nowych słówek, nowych zwrotów, trochę tłumaczony jest nam kontekst, prawda, tego nowego kraju, do którego się wybieramy, bo rzeczywiście myślę, że takim dużym problemem nas, dorosłych, w myśleniu o młodych jest to, że my wiemy lepiej, bo patrzymy na ten świat z naszej perspektywy. Tymczasem ten świat z naszej perspektywy bardzo często wydaje się dużo bardziej przerażający i nie taki, to jest chyba moje ulubione słowo, niż jest w rzeczywistości.
Dopowiedz mi, bo wspominasz w książce o szkoleniach, o warsztatach, ale nie wiem na przykład, jaki to jest warsztat, bo też jestem ciekawa, jak przychodzą do ciebie ci dorośli, to czy oni przychodzą do ciebie jako do, nie wiem, wiesz, ta, w cudzysłów to biorę terapeuty, do kogoś, kto zaradzi.
To, to się zdarza. To, to się zdarza. Chyba też użyję słowa niestety, dlatego że bardzo często zdarza się, że na moje warsztaty przychodzą osoby, które już są w jakimś problemie, które mają już jakiś problem. Ta sytuacja korzystania z internetu w domu przez ich dzieci, prawda, czy na zajęciach czy, czy, czy na lekcjach, prawda, tutaj mówię o relacji uczeń nauczyciele, dochodzi do takiego momentu w ich głowach, bo, bo trochę też mówimy o wyobrażeniach na ten temat, że rzeczywiście te moje warsztaty są warsztatami, które bardzo często są odbierane, że oni przyjdą i ja im powiem, co mają zrobić w trzech krótkich radach, a już zwłaszcza taką najlepszą radą, jaką bardzo, jaka bardzo często jest oczekiwana przez osoby, które przychodzą na moje warsztaty czy, czy na spotkania ze mną, jest, prawda, panie Karolu, niech pan da takie pięć krótkich rad dotyczących tego, jak zakazać tego internetu, prawda, jak skutecznie odebrać te smartfony, bo identyfikujemy czy rozumiemy te smartfony jako taki, ta, ta, prawda, takich naszych największych wrogów, czy, czy e, jakąś taką platformę, która kompletnie, prawda, utrudnia nam dotarcie do tych młodszych od nas osób. Więc rzeczywiście bardzo często tak jest, że, że osoby, które przychodzą na spotkania, to są już osoby, które, które mają jakiś problem, prawda, które mierzą się z jakimiś wyzwaniami i te spotkania mają być jakąś formą, no z jednej strony terapii, z drugiej strony oswojenia, prawda, tego, tego, tego obszaru. Choć rzeczywiście też zdarzają się osoby, które przychodzą na te spotkania po to, żeby dowiedzieć się więcej, żeby podoświadczać, prawda, żeby wpaść w ten świat mediów cyfrowych, w którym na co dzień uczestniczą nasze, nasze dzieci. Ale na pewno jest tak, że to używanie internetu przez młodych ludzi, niezależnie od tego, czy mówimy rzeczywiście o dzieciach, uczniach, czy jakiejkolwiek innej konfiguracji, no bardzo często dla nas jest podejrzane, bardzo często jest dla nas problematyczne, co mnie zawsze trochę tak fascynuje, dlatego że kiedy my sami używamy internetu, my bardzo ładnie jesteśmy sobie w stanie wytłumaczyć, dlaczego to robimy. Tymczasem internet w rękach naszych dzieci rzeczywiście no jest takim polem samych niewiadomych bardzo często.
Właśnie chciałabym, żebyś opowiedział tę jedną historię z początku książki, przy której się uśmiechnęłam, a propos tego, jak, jak rodzic pięknie potrafi. Opowiedz tę historię.
Tak, no to jest jedna z moich ulubionych historii, bo rzeczywiście przyszła do mnie mama, prawda, na, na, jedno, na jedno szkolenie. Zresztą pierwsze zdanie w tej książce brzmi: moja córka jest uzależniona od smartfona. Bo rzeczywiście przyszła kobieta na, na, na szkolenie, mówiąc mi, że jej córka uzależniona jest od smartfona. Ja rzeczywiście takich zdań usłyszałem w swojej karierze już całkiem sporo, e, więc to zdanie jakoś bardzo mnie nie zaskoczyło, ale postanowiłem jakoś dopytać, prawda, czy, czy na pewno mamy do czynienia z uzależnieniem, więc zapytałem się, co się stało, na co matka odpowiedziała, że ta córka, bo chodzi o, o jej córkę, e, tak jak powiedzieliśmy przed momentem, e, powinna uczyć się do egzaminu ósmoklasisty, a w ogóle tego nie robi, bo ma lepsze rzeczy do roboty. Co już zdaniem tej matki, prawda, było wystarczającym argumentem, który miał świadczyć o uzależnieniu. No, tymczasem proszę sobie przypomnieć, czy my nie kombinowaliśmy, prawda, kiedy mieliśmy się uczyć, kiedy byliśmy młodsi. No i jako taki argument koronny dotyczący tego, że jej córka jest uzależniona, było to, że po tym, jak ta matka odcięła Wi-Fi w całym domu, żeby zmusić tę córkę do nauki, córka zhakowała Wi-Fi sąsiadów, co dla mnie było w ogóle jak, jakąś cudowną opowieścią, opowieścią o kreatywności, opowieścią o umiejętności radzenia sobie z jakąś bardzo dziwną sytuacją, opowieścią też trochę użyję takiego starego słowa, o bujaniu matki, któż z nas tego nie robił. Tymczasem dla matki rzeczywiście był to jakiś gigantyczny problem pokazujący no właśnie to, że ta córka jest tak kompletnie, prawda, przez ten internet otępiała. Tymczasem, bo to chyba jest ten element tej historii, który, który spowodował, że ja ją tak bardzo zapamiętałem i od niej tę książkę zaczynam. Otóż przez cały czas trwania tych warsztatów matka siedziała z nosem w smartfonie. Cały czas zaglądała do tego smartfona, cały czas było widać, że coś w tym smartfonie robi. I jak na koniec tego, tego spotkania postanowiłem jej delikatnie zwrócić na to uwagę, że no ona też, prawda, tego smartfona być może używa w problematyczny sposób. No oczywiście wtedy padło, to nie tak, ja to zupełnie co innego, to moja córka ma problem, a nie ja. Tymczasem, gdybyśmy pewnie tak podłubali, jeszcze trochę czasu z tą kobietą spędzili, być może problemem okazuje się nie internet, ale jak, jakiś brak umiejętności właśnie zbudowania takiej podmiotowej relacji pomiędzy tymi dwoma bohaterkami, bo o tym też jest ta książka, tak jak już, tak jak już też wspomniałem, o, o internecie, ale o internecie rozumianym jako przestrzeń, gdzie my dorośli, młodsi możemy budować pomiędzy sobą porozumienie i wzmacniać łączące nas relacje.
Ta historia, którą opowiedziałeś, to tak jak rodzic, który, nie wiem, trzyma papierosa w ustach i mówi dziecku, żeby nie paliło.
Tak. A takie historie są standardowe i standardowe są też takie, no, użyję takiego mocnego słowa, oszustwa dzieci, prawda? No mnie się szalenie to podobało, bo jaka za tą historią jest energia, prawda? Córka, mama wyłączyła Wi-Fi, córka jest w domu, musi sobie jakoś poradzić. No mamy do czynienia w ogóle ze wspaniałą historią, którą też można jakoś anegdotycznie później w rodzinie opowiadać. Ale te emocje, prawda, te, te wyobrażenia, te niepokoje i te lęki, które w głowach tej kobiety krążyły, no okazały się tutaj jakoś najbardziej definiujące, prawda, te, to, to wydarzenie, choć w gruncie rzeczy być może nie było w nim nic problematycznego.
To teraz powiedz, jak, zanim zadam ci kolejne pytanie, czy jak może nie kobiety, tylko ci ludzie dorośli przychodzą do ciebie i na przykład mówią, że chcą tych rad. Daj, proszę dać te cztery rady i ty nie dajesz tych rad, a wręcz mówisz o internecie z empatią, to wtedy oni jakby są rozczarowani? Zdarzyło ci się coś takiego?
By, bywają, tak, bo, bo, bo rzeczywiście my też być może jesteśmy przyzwyczajeni do tego, prawda, zwłaszcza w, takich, w takim kontekście spotkań, warsztatów, ale też książek dotyczących, nie wiem, wychowania, że, że, że w tych książkach albo w tych poradnikach, albo w, podczas tych szkoleń jest mnóstwo jakichś takich bardzo konkretnych rad. Takich, które rzeczywiście, prawda, no niekiedy bardzo łatwo wdrożyć, ale które niekiedy też są bardzo ogólne. A dla mnie zawsze jest to pewnym wyzwaniem i też staram się przekonać do tej perspektywy osoby, które do mnie przychodzą na szkolenia, I zazwyczaj mi się to oczywiście udaje, choć no, zdarzyło się wyjście, prawda, ze szkolenia, no bo nie daję takich odpowiedzi, które są oczekiwane przez tę osobę. Ale ja o tych moich spotkaniach, które teraz rzeczywiście ukazały się, nazwijmy to w formie książ- książkowej, myślę jako o takiej empatycznej podróży. One nie są spotkaniami, gdzie ja, tak jak powiedziałem, mówię, co konkretnie należy zrobić, choć oczywiście to też się zdarza i w książce też takie rady się zdarza, zdarzają, że tak to ujmę. Ale spotkania ze mną ja trochę traktuję jak, jak taką podróż, w którą ja chcę zabrać osoby dorosłe, żebyśmy w takiej bezpiecznej przestrzeni, prawda, nas samych, prawda, grupy samych dorosłych albo spotkania jeden do jednego, porozmawiali o tych naszych największych lękach, doświadczyli tego świata i spróbowali też go zrozumieć z naszej perspektywy. Dlatego, że mm, to też jest taki całkiem duży problem, kiedy mówimy o internecie, prawda? Patrzymy sobie na ten świat naszych dzieci czy naszych uczniów, prawda, naszymi oczami. My mieliśmy, prawda, inne komputery, telefony do naszego życia wkroczyły późno, słuchaliśmy, prawda, tych nieszczęsnych nagrań z Walkmana, prawda, i mieliśmy mnóstwo różnych ciekawych gadżetów. A jak popatrzymy na ten współczesny świat technologii, to on jest w naszej głowie zdecydowanie inny. Oczywiście z jednej strony jest zdecydowanie inny i też, prawda, charakteryzuje ten świat wiele innych problemów. Niektóre z tych problemów są bardzo, bardzo, bardzo poważne. Ale jak tak podłubimy palcem i popatrzymy na to, co robią nasze dzieci w internecie, to okej, nie używają Walkmanów, ale dalej słuchają muzyki, prawda? Tak jak my na tych Walkmanach z kaset, prawda? Nie, nie, nie mają komputerów Atari, czy nie mają komputerów Commodore, ale dalej grają w jakieś gry, prawda? Albo nie skaczą, nie wiem, w gumę, ale też mają jakieś aktywności, które wymagają, prawda, jakiegoś wspólnotowego spotkania. I to jest taka lekcja, którą ja bardzo lubię dawać, choć to brzmi jakoś okropnie, że ja coś daję, prawda, osobom dorosłym, bo to nie chodzi o dawanie, to chodzi o ten proces, który sami przechodzimy, żeby pokazywać, że rzeczywiście wiele rzeczy się zmieniło i to w taki drastyczny czy, czy daleko idący sposób, ale wiele rzeczy jest bardzo podobnych. Tymczasem to my dorośli bardzo często zatrzymujemy się na szczegółach, tak jak powiedziałaś na samym początku. Nie? Gdybyś zobaczyła te dzieciaki z ekranami w autobusie, to pewnie nasz pierwszy odruch byłby taki, jak